Witam Państwa i zapraszam na krótki wywiad o suplementacji w profesjonalnym sporcie. Będziemy o niej rozmawiać ze znanym Państwu wicemistrzem świata w kulturystyce Albertem Szczygielskim. Alberta 2 tygodnie przed obroną tytułu wicemistrza świata nie można zastać nigdzie indziej jak właśnie w siłowni, dlatego tu dziś jesteśmy. Albert, przepraszam Cię, że przeszkadzamy Ci w treningu. Wiem, że za 2 tygodnie bronisz tytułu wicemistrza świata. W ręku trzymam Twój medal za ostatnie Mistrzostwo Świata. Gratulacje. Powiedz, jak przebiegają przygotowania, bo to już ostatnia faza.
Tak, to już ostatni moment przed zawodami. Tutaj w tej chwili już po takim ciężkim przygotowaniu związanym z korektą wagi następuje czas wyłagodzenia tego stanu i to już taki ostatni szlif przed wyjściem na scenę.
Wielu ludzi oglądających zawody kulturystyczne zastanawia się na pewno, co oceniają sędziowie. Czy istnieje jakiś uniwersalny klucz? Na końcu wiadomo, dlaczego ktoś został zwycięzcą?
No jest to bardzo trudne, dlatego że ocena jest bardzo subiektywna i każdy sędzia ma swoje preferencje do oceny. Niemniej jednak wszyscy sędziowie opierają się na ocenie sylwetki, jej proporcji, gęstości mięśni, separacji mięśni i w porównaniu z innymi te wszelkiego rodzaju doskonałości wychodzą, tworząc kolejność miejsc na zawodach.
Najwięcej czasu spędzasz oczywiście na siłowni.
Tak, siłownia już w tej chwili 2 razy dziennie. Treningi nie są zbyt ciężkie, ale za to mają spowodować, że mięśnie będą gęste, będą wyraziste, będą poseparowane, a głównie w sportach sylwetkowych chodzi o to, żeby podkreślić wygląd sylwetki. To jest najważniejsze.
W porządku. Trening to naturalna sprawa, jeżeli przygotowujesz się do tego typu zawodów. A powiedz, jak pomagają ci suplementy Nature's Sunshine?
Przede wszystkim to na suplementy Nature's Sunshine trafiłem kilka lat temu. Znajomy polecił mi te suplementy jako doskonale działające i wtedy rozmawialiśmy głównie o chondroitynie, o witaminie C. Miałem trochę problemy ze stawami i on mi zasugerował, że to faktycznie będzie mogło mi pomóc. Długo zastanawiałem się, ale w momencie, kiedy je zastosowałem, ja widziałem, jak one fantastycznie działają. Teraz w tej chwili są nieodłącznym moimi suplementami, nieodłącznymi towarzyszami przygotowań do zawodów i zdecydowanie poprawiła się wydolność organizmu, zdecydowanie poprawiła się jakość mięśni, zdecydowanie poprawiła się jakość stawów.
Pojawiają się takie opinie, że suplementy diety, suplementacja w sporcie to tylko moda. Potwierdzamy czy zaprzeczamy? To moda czy konieczność?
No nie, w tej chwili konieczność. Poziom zawodów sportowych z każdym rokiem wzrasta. Łamiemy pewne bariery. Suplementacja jest absolutnie potrzebna. Już w tej chwili dokonania naukowe potwierdzają ich skuteczność, potwierdzają działanie, a tak w bezpośredni sposób wszyscy sportowcy odczuwają to na własnych wynikach.
Powiedziałeś nam trochę ogólnie o tym, jak suplementy wpływają na twój organizm i jak ci pomagają w treningu. Wymieniłeś dwa z produktów, chondroityna i witamina C. Wiemy, że chondroityna to kwestia stawów i wspomniałeś, że się poprawiły. A czemu witamina C?
No, witamina C przede wszystkim bierze udział między innymi w odbudowie kolagenu. To też jest ważny składnik struktur stawowych. Natomiast oprócz tego jest doskonałym antyutleniaczem i trening, który powoduje, że wydziela się dosyć, jest to duży, duży stres dla organizmu, wydziela się dosyć dużo, no, skupiając się tylko na wolnych rodnikach, ta witamina doskonale zabezpiecza błony komórkowe przed przenikaniem i niszczeniem ich. A w ogóle jest bardzo dobrym stymulatorem układu odpornościowego, który dobrze funkcjonując chroni nas przynajmniej przed przeziębieniami. A teraz akurat taki okres jesienno-zimowy sprzyja temu.
Który z produktów poleciłbyś amatorom, którzy dopiero pukają do siłowni, którzy zaczynają swoją przygodę z treningiem?
Na pewno zestaw witamin. Zestaw witamin doskonale zestaw witamin i minerałów doskonale zbilansowany. Tam są wszystkie potrzebne składniki do tego, żeby organizm dobrze funkcjonował. No już wiadomo jest od dawna, że w sportach siłowych odżywianie jest bardzo ważną rzeczą. Natomiast dostępność do dobrej jakości produktów jest różna, dlatego suplementacja w momencie, kiedy wysiłek jest większy, kiedy uprawia się sport, jest bardzo ważna.
No właśnie, wspomniałeś o jakości. Dlaczego wybrałeś właśnie Nature's Sunshine?
No przede wszystkim wybrałem to już oprócz tego, że była to sugestia, o której już mówiłem, to sam z własnych doświadczeń już wiem i mogąc porównywać to z innymi suplementami, które wcześniej stosowałem, no zdecydowanie wypadają lepiej, są bezkonkurencyjne.
Albert, trzy rzeczy, które twoim zdaniem prowadzą do mistrzostwa i mogą gwarantować zwycięstwo na zbliżających się mistrzostwach świata.
No przede wszystkim solidny trening. Drugą rzeczą to właściwe odżywianie. Trzecia, właściwa suplementacja. W tej chwili bez suplementacji nawet trudno jest pobudzić organizm i wyciągnąć z niego 100% możliwości.
Ostatnie pytanie. Pamiętasz, ile suplementów z Nature's Sunshine bierzesz, żeby pomóc sobie w treningu?
No jest ich sporo, ale przypuszczam, że co najmniej 8 różnych.
8 różnych produktów. I dzięki nim i ciężkiemu treningowi Albert z całą pewnością za 2 tygodnie co najmniej obroni tytuł wicemistrza świata, a wiem, że celujesz w mistrzostwo. My wszyscy w Nature's Sunshine trzymamy kciuki, a ja mam jeszcze prośbę dużą o wspólny trening. Co ty na to?
No jasne, oczywiście, no w końcu jesteśmy na siłowni.